Ja w ogóle mam taką tendencję, że jeżeli jestem gdzieś zaproszony na imprezę do kogoś, na tak zwaną domówkę i ktoś nie może mnie namierzyć, to wtedy wiadomo, że znajdzie mnie w kuchni, bo ja zazwyczaj od 15 minuty imprezy jestem w kuchni, już jestem na zmywaku, bo mnie szlag trafia, jak wszyscy zostawiają te szklanki gdzieś na fortepianie, gdzieś tam, gdzieś tam, im się wydaje, że to się samo zmyje. Ja jestem w 15 minucie, widzę, że to wszystko leży tam. Mówię, i kto to teraz zbierze? To się rano zbierze. Mówię, ale już goście nie mają w czym napić się soku. Więc ja wtedy co? Taca, zbieram i do pierwszej w nocy na zmywaczku. O pierwszej w nocy towarzystwo przychodzi do kuchni, impreza się przenosi do kuchni, wszyscy mi towarzyszą, trzymając kciuki, żeby mi skóra nie odpadła z rączek.
To ja czuję, że słuchaj, po tym wywiadzie na pewno będziesz miał bardzo dużo zaproszeń na różnego rodzaju imprezy.
Ale tak, już Krzysztof Pszona, szef bandu, zaprosił mnie, żebym wysprzątał no przed Wigilią. Ja to naprawdę, ja to robię dobrze. Ja to naprawdę robię dobrze.
No dobrze, a jak...
Drogo, ale dobrze, ale dobrze.
Ale dobrze. A jak warte swojej ceny, a jak będzie wyglądała